Mylnie rozumiane prawo założenia sprawia, że my stoimy w piwnicy, po kostki w śmieciach, śmierdzi, brudno, woda się leje z sufitów, a my mówimy, nie no super, przyjemnie, słonko świeci, fajnie pachnie. A cały nasz system nerwowy ma ochotę uciekać, chce nam się po prostu płakać i zalewa nas fala mechanizmów obronnych. Dlatego afirmowanie nie jest najlepszą, nie jest jakąś wybitną techniką. Po prostu za dużo sprzeczności i oporu. Tworzenie przekonań to nie są jakieś mityczne zdania, które trzeba powtarzać po ileś tam razy, żeby wsiąkło. Przekonania są o tym, że ty się musisz sama przekonać do tego, że coś jest i zacząć reagować tak, jakby już było. Jestem ważna, jestem kochana, nawet jeśli na teraz nie widzę dowodów na to. Praca z energią sprawia, że przejmujemy kontrolę nad naszymi reakcjami, bez względu na to, jakie warunki tam w świecie zewnętrznym są obecne. I nagle uświadamiamy sobie, że w tej piwnicy, w tym brudzie, smrodzie są drzwi. I my możemy wrócić do domu, gdzie jest pięknie, przyjemnie, kocyk, świeczuszki. Bo gdy porównamy sobie reakcje z tych dwóch miejsc, to otrzymamy dwie skrajnie różne rzeczywistości.